To jest temat dnia w TVMN. Michał Jelonek, dzień dobry. Przy naszym Skype'ie mój Państwa gość, dr Joanna Siekiera, prawnik międzynarodowy, doradca prawny przy NATO. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani doktor, jak pani odbiera spotkanie, posiedzenie w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego, w tle sytuacja związana z rakietą, która spadła pod Bydgoszczą?
Jest to bardzo ważne, żeby koordynować na bieżąco i też nie mówić wszystko opinii publicznej. To widzę, że cały czas jest nadmierny błąd niestety w naszej stronie. Tutaj nie będę tego komentować, nie zajmuję się polityką, ale prawem międzynarodowym. Natomiast ważny jest ten wymiar właśnie międzynarodowy, bo media zagraniczne śledzą nas, zarówno sojusznicy, jak i nasi wrogowie, więc to jest bardzo ważne, aby pokazywać, że tak, czuwamy, koordynujemy, nie ma podziału w Polsce między cywili, tak stronę rządową, a wojskowych. No bo to jest to, czego nie potrzebujemy absolutnie. Swoje brudy pierze się we własnym domu, więc te spotkania koordynacyjne są bardzo ważne. Natomiast z mojego punktu widzenia ważniejsze były słowa, które na pewno mają przygotować przedstawicieli polskich do udziału w szczycie NATO w Wilnie. To jest bardzo ważne i tutaj wydaje mi się, że bardzo powoli strona polska dochodzi do implementacji tego, co zostało ustalone rok temu w Madrycie, bo przypomnę, że szczyt w Madrycie natowski w zeszłym roku stworzył koncept strategiczny. Ja ten dokument mam, jak wykładam czy oficerom zagranicznym, czy moim studentom cywilnym, zawsze podkreślam, że tutaj jest bardzo dużo politycznych obietnic, no ale gdy pytam, no dobrze, co z tym mamy, czy państwa w ogóle sojusznicze implementowały do swoich porządków prawnych, no to nie. Stąd ten szczyt w Wilnie to nie tylko Ukraina, jak powszechnie słyszymy w mediach czy od różnych ekspertów, ale przede wszystkim jest to wprowadzenie na poziomy krajowe tych obietnic politycznych, które zostały zapisane rok temu.
W myśl tej strategii,
Czyli przypomnę, po raz pierwszy
tak, w tej strategii, pani doktor, jest zdefiniowany wróg Traktatu Sojuszu Północnoatlantyckiego, czyli Rosja. To bardzo jasno rok temu w Madrycie wybrzmiało podczas tego szczytu. No właśnie, pani doktor, to ja zapytam o tę rakietę, ale właśnie w tym aspekcie prawa międzynarodowego i Traktatu Sojuszu Północnoatlantyckiego. Co w przypadku, kiedy Rosja chce, chciała, czy w przyszłości będzie dążyć do tego, żeby sprawdzić reakcję Polski, reakcję NATO? Co wówczas z procedurami, jak powinniśmy odpowiadać jako Sojusz Północnoatlantycki?
No to ja będę brutalnie szczera, panie redaktorze, i powiem, że brak tych procedur. Jest to coś, co wiemy w NATO, ale myślę, że wróg jak najbardziej zdaje sobie z tego sprawę, dlatego że znowuż mamy 30, teraz 31 suwerennych państw. Każde ma swoje niezależne porządki prawne i procedury wewnątrz. Ja bym sobie oczywiście bardzo życzyła, że wiele terminów jest na poziomie regionalnym, czyli w ramach Traktatu Waszyngtońskiego, no ale znowuż państwa nie chcą kodyfikować. Część skodyfikowało na przykład termin obrony cywilnej czy ataku cybernetycznego, ale nie wszędzie, nie zawsze, on się nie pokrywa. Dlatego trudno też wymagać od tych państw suwerennych, żeby zgodziły się na taką procedurę, bo teraz dużo w NATO się mówi o odstraszaniu, deterrence. Co to ma znaczyć? To ma znaczyć, że po prostu wrogowi się to nie opłaca, bo nie tylko z punktu widzenia militarnego, na czym najczęściej eksperci się skupiają, ale też takiego logistycznego, prawnego, politycznego. Wszelkie działania przeciwko państwom sojuszniczym nie mają racji bytu, są nieopłacalne, czy bardzo szybko ich skutki ulegną rozproszeniu. Dlatego ważna jest rzeczywiście ta inwestycja w odstraszanie, a nie działanie post factum, no bo wszyscy wiemy, że lepiej działać w tę stronę.
Czyli ja, pani doktor, rozumiem, że kraje członkowskie nie mają zatem obowiązku udzielenia wsparcia militarnego w myśl artykułu 5.
Inaczej, obowiązek jest, ale każde państwo będzie interpretowało ten obowiązek inaczej. Jedno państwo może wysłać wszystkie siły zbrojne. Drugie państwo może powiedzieć, trzymamy za was kciuki, hold on guys. To niestety tak działa w prawie międzynarodowym. Nie ma obowiązku. Państwa specjalnie tak ułożyły ten przepis artykułu 5, aby było im dobrze, bo cały czas zapominamy, jakże naiwnie, że w prawie międzynarodowym chodzi o interes państw, a my mamy tak bardzo różne interesy, co oczywiście też pokazała wojna na Ukrainie, przykład Niemiec i Francji. I ten blok nasz, tutaj bliżej Ukrainy, czyli państwa bałtyckie, Europa Środkowa, Środkowo-Wschodnia i nasza interpretacja to jest wszystkie ręce na pokład, bo nasz interes państwowy, narodowy jest bardziej zagrożony niż ten na Zachodzie, który wciąż jest silnie spowinowacony z ekonomicznymi gigantami w Rosji, a także w Chinach, bo jeśli mówimy o Rosji, nie wolno nam zapominać o Chinach, o drugim autorytarnym reżimie, który też został wreszcie wymieniony w tym dokumencie natowskim w zeszłym roku na wniosek USA. USA są bardzo świadome terrorystycznych działań Chin, podczas gdy Europa Zachodnia nie za bardzo. I to mogę panu redaktorowi powiedzieć, że jak rozmawiam też z politykami, dyplomatami czy oficerami niektórych państw Zachodu, oni nie widzą tego zagrożenia. O ile Rosję teraz zauważyli, Chin jeszcze nie.
No więc właśnie, to tu powstaje, pani doktor, pytanie. To tu w tym miejscu, pani doktor, zatem powstaje pytanie o jedność sojuszu. Czy dzisiaj jest to równie ważne wyzwanie, utrzymanie tej jednolitości, tego wsparcia wzajemnego, jest równie ważne, co zagrożenia płynące ze strony Federacji Rosyjskiej?
Genialne pytanie, jak najbardziej. Nie ma czegoś takiego jak jednolitość w NATO, nie ma czegoś takiego jak jednolitość na forum ONZ, dlatego że znowuż państwa mają różne interesy, różne słabości, różne zasoby, zasoby finansowe, ale też kontakty handlowe. To jest coś, co niby wszyscy wiemy, ale nie chcemy o tym myśleć. Jeśli popatrzymy na ONZ i jak państwa głosują przeciwko Rosji, no to nie jest tak, że tylko Rosja i Chiny siebie wspierają, a cała reszta jest za Ukrainą, bo absolutnie jest całe spektrum państw, które liczą na postkonfliktową sytuację z Rosją, aby się z nią dogadać. Rosja ma swoich sojuszników i tutaj jest tego pewna. I my cały czas wolimy naiwnie myśleć, że to jesteśmy my kontra Rosja, ale to tak nie działa. I tak samo w NATO mamy tak państwa demokratyczne, które wspierają niepodległość Ukrainy, ale z drugiej strony, jak wszyscy wiemy od początku tej wojny, wymiar ten polityczny czy poparcie wojskowe jest różne. Jest różne, dlatego że państwa są w różnym stopniu związane z Rosją, ale też nie widzą aż takiego zagrożenia. Polska z racji swojej historii, my jesteśmy świadomi. Natomiast, szanowni państwo, ja <laughs> bardzo chętnie przywołam ten wywiad, który nie ukazał się w największej norweskiej gazecie 2 dni po wybuchu wojny ze mną. I ja powiedziałam, że tak, Rosja ma dążenia imperialistyczne i to nigdy nie wygasło. To nie jest wojna Putina, ale wojna Rosjan, którzy uważają się za nadrzędnych względem innych Słowian, w tym także Polaków. Byłam w Rosji wielokrotnie, mam tego świadomość. Natomiast norwescy dziennikarze nie puścili tego wywiadu, bo stwierdzili, że jest to nienawiść, to się nie pokrywa.
Druga rzecz, rozmowy też w NATO, stwierdziłam, że możemy oczekiwać target killing, czyli celowanie w ataki cywilne, w cywili, w infrastrukturę, natomiast moi koledzy norwescy oficerowie stwierdzili, że nie, bo przecież szkody cywilne są w każdej wojnie. No, szanowni panowie, nie wiecie, co to jest Rosja i Rosja radziecka, bo te metody się nie zmieniły. Więc jak widzimy, ten mindset rozumienia wroga jest bardzo różny na przestrzeni NATO.
To pani doktor, jeszcze w tym temacie tej jedności przede wszystkim, bo to jest niezwykle ważny aspekt. Trwa druga tura wyborów w Turcji. Turcja Erdogana jest problemem dla pozostałych sojuszników, dla pozostałych państw członkowskich?
Też ciekawe pytanie w kontekście mojej przyszłomiesięcznej wizyty na konferencji NATO w Istambule. Ja zawsze podkreślam, że tak samo jak na Indo-Pacyfiku my, czyli Zachód, potrzebujemy Indii przeciwko Chinom, tak samo tu w Europie potrzebujemy Turcji przeciwko Rosji. Tak obowiązuje zasada prawno-międzynarodowa niewtrącania się w sprawy wewnętrzne. Państwa skandynawskie tutaj bardzo stoją na straży praw człowieka, w tym prawa Kurdów do samostanowienia, co oczywiście nie jest zgodne z interesem tureckim. Więc ja znowuż będę podkreślać, że Turcja, tak samo jak my, jest państwem niepodległym, niezależnym, ma prawo do samostanowienia całowładnego i samowładnego. Więc abstrahując od tego, jak my patrzymy na politykę wewnętrzną Turcji, my Turcji po prostu potrzebujemy. To nie jest tak, że po co nam Turcja, ale znowuż Turcja leży w tak geostrategicznym położeniu i może mediować między państwami zachodnimi, a czy Rosją, czy państwami Bliskiego Wschodu. Dlatego ja cały czas będę podkreślać, że Turcja to nie jest czarny koń. Ja uwielbiam współpracować z oficerami z Turcji, wysoce wykształconymi, mówiącymi kilkoma językami, bardzo dobrze obytymi, w przeciwieństwie do na przykład Francuzów czy Włochów. Także musimy patrzeć pod tym kontekstem, co jest nam potrzebne, co jest nam potrzebne dla zapewnienia bezpieczeństwa sojuszu, ale też Polski. Musimy odsunąć emocje na bok, bo bardzo często jesteśmy nimi prowadzeni.
No tak, tylko my dzisiaj mówimy też o wzmocnieniu NATO. Tylko pani doktor, my dzisiaj mówimy o wzmacnianiu NATO, podczas gdy to właśnie Ankara blokuje ten rozrost sojuszu i mam tu na myśli oczywiście Szwecję.
Panie redaktorze, i tak, i nie. Dlatego że ja też wykładam w Helsinkach, fińskim siłom zbrojnym i tam też przecież był ten problem, że Ankara nie chciała pozwolić wejść Finlandii do sojuszu. Natomiast no, Szwecja też nie jest tutaj bez winy, jeśli chodzi o współpracę międzynarodową. Bo tutaj jest też kwestia komentarzy polityki wewnętrznej, palenie Koranu. No tutaj niektórzy się z tego śmieją, ale czy my jako Polska pozwolilibyśmy jakiemuś innemu państwu, które pali publicznie Biblię i mielibyśmy pogratulować temu państwu wolności słowa? Więc tutaj znowuż, jeśli przełożymy nasze patrzenie na naszą kulturę, no to wychodzi trochę inaczej. Natomiast dlaczego Turcja to robi? Znowuż interes państwowy to jest once in a lifetime opportunity dla Turcji, żeby zaistnieć, pokazać, że my też jesteśmy równoważnym członkiem NATO, bo cały czas oni nie są równo traktowani, cały czas nie są dopuszczani. Mówię, jestem na naradach wojskowych i oficerowie z Zachodu biorą pierwszeństwo, podczas gdy tureccy specjaliści w prawie morza nie są brani pod uwagę. Więc inaczej, nie bronię absolutnie stanowiska Turcji, jedynie z punktu prawa międzynarodowego widzę, że oni wykorzystują bardzo dobrze ten moment.
Jest Pani doradcą prawnym przy NATO, to zapytam jeszcze o perspektywę polską. Jesteśmy państwem frontowym, wschodnią flanką NATO. Patrzyliśmy na to, co działo się na polsko-białoruskiej granicy, czyli ta wojna hybrydowa, atak na polską granicę, polskie bezpieczeństwo. Jak należy wzmacniać Pani zdaniem tę wschodnią flankę NATO? Jaką strategię tutaj sojusz musi przewidzieć?
Dziękuję za to pytanie. Ja też od razu pozdrawiam pokój murem za polskim mundurem na Twitterze. Przede wszystkim jest to ważne, aby być świadomym, że granica to daje nam gwarancję suwerenności, więc mamy nie tylko obowiązek, ale też prawo, co wypływa z prawa międzynarodowego do ochrony granic. To jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, że to nie jest jakiś wymysł polityczny tej czy tamtej partii, ale po prostu jest nam to potrzebne, więc musimy przede wszystkim społecznie zmienić ten mindset. Ja też chcę powiedzieć, że to robi ogromne wrażenie właśnie jak Polacy zareagowali na kryzys instrumentalizacji migracji z Białorusi do Polski. To jest szeroko komentowane do tej pory. Ja też jestem odpowiedzialna za jeden projekt w NATO i tam będzie właśnie mówione o tym, jak Polska zareagowała, bo inne państwa NATO prawdopodobnie nie są na to przygotowane, a wzorują się na nas, na tym, że my postawiliśmy do działania od razu wszystkie służby, więc to jest koordynacja. Koordynacja musi też być na poziomie prawnym. To jest coś, czego bardzo często nie ma, bo musimy brać pod uwagę nie tylko służby no właśnie podlegające Ministerstwu Obrony Narodowej, ale też spraw wewnętrznych i administracji. Mamy też Ministerstwo Cyfryzacji. Nie możemy zapominać o tym, że przecież cyberataki wewnątrz granic polskich też się dzieją. Więc tutaj jest bardzo dużo doszczegóławiania. Niestety te kryzysy pokazują te luki w naszym systemie, ale mogę powiedzieć, że jestem dumna z Polski, że reaguje szybko i tak jak mówię, jesteśmy komentowani bardzo pozytywnie przez naszych sojuszników. Polska jest naprawdę bardzo chwalona w sojuszu i to bardzo chciałabym podkreślić w tym miejscu.
Ja również przyłączę się tylko do tych pozdrowień, pani doktor, dla środowiska Murem za polskim mundurem na Twitterze. Kto ma konto, kto ma Twittera i jeszcze nie obserwuje, czy nie dołącza do tych dyskusji, które mają miejsce, to serdecznie polecamy. Pani doktor, postawimy kropkę. Pięknie pani dziękuję. Doktor Joanna Siekiera była moim i państwa gościem. Jeszcze raz pani doktor pięknie dziękuję.
Dziękuję, panie redaktorze. Do widzenia państwu.
A państwa zapraszam już za chwilę. Jan Bodakowski, Przegląd Prasy. Pozostańcie państwo z nami.
Zwierzaki są naszą rodziną. Od 30 lat gotujemy dla nich zdrowo i pysznie. Naturalnie polskie produkty, tradycja, wiedza, doświadczenie i miłość ludzi, którzy tworzą tę wspólną historię. Oto przepis na znakomite jedzenie dla Twojego pupila. Pupilkarma.pl. Kabat Tire, polski producent z Wielkopolski, poleca rolnikom wysokiej jakości, wytrzymałe, trwałe, bezpieczne polskie opony i dętki. Kabat Tire, polska marka.
Firma handlowa Rafał Karp to partner polskich rolników zapewniający optymalne ceny i pełną obsługę skupu oraz sprzedaży zboża.
Gibar, rodzinna firma z tradycjami. Producent wyśmienitej śliwki luksusowej oraz aksamitnego pysznego mleczka. Bogaty asortyment, od cukierków przez bakalie w czekoladzie. A teraz także nowość, jelly, żelki na bazie soków owocowych w czekoladzie z posypką. Niech cię porwie różnorodna konsystencja truskawki i pomarańczy w niecodziennym wydaniu. Kupuj polskie, tylko od firmy Gibar.